Wszyscy gotowi? Czas na zabawę w grze Brain Show. Drodzy Państwo, zapnijcie pasy bezpieczeństwa swoim zmysłom, bo zabieram je na przejażdżkę ich życia. Oto Brain Show, teleturniej, który wciśnie was w fotel niczym rakieta suborbitalna. Czas powitać uczestników! Łysa, najbardziej agresywny przeciwnik. Na swoim koncie ma już 5 złamanych padów. Beata! Przed programem widziałem, że były czytane ciężkie encyklopedie. Może jest to jakiś sposób? Norbert! Dzień dobry! Tej twarzy jeszcze nie widziałem! Hanna! Oho, ten wzrok mówi wszystko. Na miejscu pozostałych już bym się zbierał do domu. Jakub! Dobrze, że jestem tylko prowadzącym. Nie chciałbym z tobą konkurować. Pora na pierwszą rundę! Wyścig czas zacząć! Jakub! Oto kategorie. Jak dobrze liczby zapadają wam w pamięci? Sprawdźmy!
Ile gramów waży jedna uncja?
Zaprawieni w bojach, pełni nadziei, przystępujemy do ogłoszenia wyników. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
Na ile stref dzieli się atmosfera ziemska?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Zdania podzielone. Nieźle.
Ile wynosi rekord świata we wstrzymywaniu oddechu?
Kto z was będzie dzisiaj gwiazdą, a kto... Niestety musi zadowolić się statystyczną rolą statysty. Jakub! Tylko ty nie znasz odpowiedzi. Co za niespodzianka!
Ile jest znanych wielkich jezior na pograniczu Kanady i Stanów Zjednoczonych?
Poznajmy poprawną odpowiedź. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
W ilu krajach Ameryki Południowej językiem urzędowym jest portugalski?
Zaprawieni w bojach, pełni nadziei, przystępujemy do ogłoszenia wyników. Nie rozumiem, jak można wyłożyć się na tak banalnym pytaniu.
Ile aktywnych kominów miał Titanic?
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi. Zdania podzielone. Nieźle. I już po konkurencji. Poziom uczestników jest dziś nieco niższy niż zwykle. Mam nadzieję, że dalsza rozgrywka nie zanudzi was na śmierć. Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji? Rozpoczynamy kolejną rundę! Oczyszczająca konkurencja. Czas na odkurzacz. Czas podjąć najważniejszą decyzję w twoim życiu, czyli wybrać Przekonajmy się, co w trawie piszczy.
Gdzie w ludzkim organizmie znajduje się soczewka? Układ, który broni organizm przed chorobami, to... Który narząd wewnętrzny człowieka jest najcięższy?
Świetnie! Wiedza czy strzał? Czyją pulę punktów uszczuplimy?
Roślina z rodziny czosnkowatych to...
I to była prawidłowa odpowiedź! Punkty wędrują na twoje konto.
Enzymem rozkładającym tłuszcze jest.
Cóż za spektakl! Jeden geniusz otoczony przez armię intelektualnych ochłapów.
Które zwierzę spośród wymienionych jest największym gadem?
Dajesz radę! Który z graczy zalazł ci ostatnio za skórę? Pora się z...
Jaki organizm rozpoczyna łańcuch pokarmowy? Torf to rodzaj gleby powstały z. Jakiego koloru jest dojrzały owoc jeżyny?
Odkurzacz już ci nie straszny. Gramy dalej!
Jak nazywa się część przewodu pokarmowego między przełykiem a dwunastnicą?
Ale to było łatwe. Już po rundzie. Jak widać, humory dopisują naszym zawodnikom. Zobaczmy, jak będzie po kolejnej. A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy. Rozpocznijmy baloniadę, nie dla osób z lękiem wysokości. Wybierz kategorię, która będzie twoim drogowskazem w tej intelektualnej podróży. Różne różności. Sprawdźmy, kto w loży zwycięzców ugości.
Zęby mądrości to inaczej.
Norbert! Jak się jeszcze raz pomylisz, to po tobie!
Łacińskie określenie najlepszego ucznia w klasie to.
Jakub! Masz ostatni balon nad głową. Uważaj!
Trzymać język za zębami to inaczej.
Jakub! Wybierz przeciwnika. Norbert! Szczerze, gra z twoim udziałem to był koszmar.
Co mają wspólnego kostka do gry i pierścionek?
Hanna! Masz ubezpieczenie na wypadek upadku z takiej wysokości?
Jeżeli mówimy, że w pokoju panuje rozgardiaż, oznacza to, że
Jakub! Czas wybrać ofiarę. Hanna! Twój czas przeminął. Pakuj walizki i wyjazd z budowy, jak to się mówi.
rozum to inaczej.
Jakub! Wybierz przeciwnika. Beata! No dobra, żarty się skończyły. Pomyłka skończy się bolesnym upadkiem na dół tabeli.
Złoty środek to inaczej.
Łysa, jak się jeszcze raz pomylisz, to po tobie.
Co oznacza po łacinie imię Małgorzata?
Beata, to ty rozdajesz karty. Jakub! To już jest koniec. Nie ma już nic.
Z jakiego języka pochodzi słowo kartofel?
Beata! Czas wybrać ofiarę. Zwycięstwo! Teraz czas na walkę z lękiem przed utratą tytułu. Beata! Zostajesz nowym liderem! Ależ się tutaj emocje zrobiły, aż mi się skarpetki przepociły. Spójrzmy zatem na listę wyników. Hanna! Totalna porażka! Zawód całej rodziny i wszystkich znajomych. Ale nie przejmuj się, my cię nadal lubimy, bo nieustannie dostarczasz nam powodów do śmiechu. Łysa! Czwarte miejsce. Do podium niedaleko. Norbert! Trójeczka. Jakub! Drugie miejsce jest twoje. Beata! Prezentujesz nieziemski poziom. Pozwól nam opalać się w blasku twojej wspaniałości.
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej! Wysokie stawki! Odrobina hazardu chyba jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Ależ skupienie na twarzy wszystkich uczestników. Każdy z nich liczy, że wybierzesz coś dla nich. Mapy w dłonie! Przekonajmy się, jak dobrze znacie kraje świata. Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
Który kraj nie ma widocznej gwiazdy w swojej fladze?
Kto z was będzie dzisiaj gwiazdą, a kto... Niestety musi zadowolić się statystyczną rolą statysty. Norbert! Oszczędne zagranie, ale nie dziwię się, nie idzie ci najlepiej. Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
Jaka waluta obowiązuje na Ukrainie?
Zobaczmy, kto oświecił swoją ścieżkę wiedzy, a kto zgubił się w mroku błędów. Norbert! Tym razem ryzyko się nie opłaciło, ale szanuję odwagę. Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
W jakiej kolejności, od góry, ułożone są barwy na fladze Węgier?
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Tak to już jest. Nie zawsze wszyscy muszą mieć rację. Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
W jakim państwie znajduje się Innsbruck, słynny ośrodek sportów zimowych?
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Norbert! Niby głupi ma zawsze szczęście. Jak widać, nie zawsze. Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
Jak nazywa się stolica amerykańskiego stanu Arizona?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Jakby to podsumować? Kto miał wiedzieć, to wiedział. Konkurencja zakończona i muszę przyznać, że trzymacie wysoki poziom. Oby tak dalej.
Przed nami kolejna runda! Przed nami konkurencja na wysokości. Jakub! W której kategorii Pora zajrzeć darowanemu koniowi w zęby i wykopać dołek pod przeciwnikiem. Przed wami powiedzenia i przysłowia.
Powiedzenie wtrącać swoje trzy grosze oznacza:
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich IQ.
wybierać się jak za morze.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie. Hanna! Widzę, że lubisz życie na krawędzi, co?
Co oznacza powiedzenie mieć czegoś powyżej uszu?
Zaprawieni w bojach, pełni nadziei, przystępujemy do ogłoszenia wyników. Tak to już jest. Nie zawsze wszyscy muszą mieć rację. Hanna! Jak to się mówi? Arrivederci.
Do kogo należy ten cytat? Wariaci i dzieci zawsze mówią prawdę?
Zobaczmy, kto oświecił swoją ścieżkę wiedzy, a kto zgubił się w mroku błędów. Łysa, tak blisko przegranej. Jak się z tym czujesz?
Psy szczekają.
Kto z was będzie dzisiaj gwiazdą, a kto... Niestety musi zadowolić się statystyczną rolą statysty. Zaraz oberwiesz! Pięknie!
Na jaką wodę rzucamy kogoś, gdy dajemy mu zadanie trudne do wykonania?
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi. Beata! To była słaba gra w twoim wykonaniu. Nie martw się, nie będziemy za tobą płakać.
Na co trafiła przysłowiowa kosa?
Poznajmy poprawną odpowiedź. Widzę, że dzisiaj masz strategię mniej to więcej. Ale czy wiesz, że w tym teleturnieju liczą się jednak punkty? Łysa! Szczerze, gra z twoim udziałem to był koszmar.
Który bohater literacki często powtarzał mocium panie?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji.
Do którego filozofa należy stwierdzenie Bóg umarł?
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
Nie wszystko złoto, co się?
Zobaczmy, kto oświecił swoją ścieżkę wiedzy, a kto zgubił się w mroku błędów.
Pasta Kiwi But.
Poznajmy poprawną odpowiedź. Cała gromadka oberwie. Pięknie! Jakub! Jestem pełen podziwu. Szczęście ci dopisało! Jakub! Wskakujesz na fotel lidera. Cóż, może to stres spowodowany występem przed kamerami sprawił, iż uczestnicy prezentują się dosyć przeciętnie.
Sanitariat to inaczej.
Jakub! Jak ja lubię złe odpowiedzi. Dzięki nim mogę sobie postrzelać.
Który z tych nurtów stylistycznych kultury nawiązuje do epoki pary?
Jakub! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę.
Która z postaci komiksowych jest samotnym kowbojem?
Jakub! Świetnie! Wybierz ofiarę! Norbert! Ty chyba lubisz życie na krawędzi.
Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Które słowo oznacza wygaśnięcie cierpienia?
Jakub! Doceniam odwagę, ale twoja wiedza cię zawiodła.
Co znajdziemy w opakowaniu typu blister?
Spokojnie, nie będzie bolało. Bardzo. Miejmy nadzieję, że umie pływać. Dobra, dobra, koniec zabawy. Teraz każdy strzał zabiera więcej energii.
Twórcą jakiego imperium był Czyngis Khan?
Jakub! Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
Jaki kolor powstanie przez zmieszanie koloru niebieskiego z czerwonym?
Jakub! Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć. Beata! Uważaj na siebie, jeden fałszywy ruch i spadasz. Jeszcze nie wszystko stracone. Pytanie ratunkowe prosimy.
Trzej muszkieterowie to Atos, Portos i...
Beata! Rządzisz! Trzymaj więcej energii!
Warszawa kojarzy się z...
Jakub! Świetnie! Wybierz ofiarę! Podkręcamy tempo! Obrażenia od strzału rosną jeszcze bardziej.
Dokończ powiedzenie, dom jest tam, gdzie...
O nie, nie! Brak wiedzy musi zaboleć. Jakub! Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
Dokończ powiedzenie, miłość jest.
Jakub! Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli. Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami! Albo jednak nie zasłużył. Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Harem to pojęcie znane z jakiej kultury?
Jakub! Źle! No to strzelam. Jakub! Było miło. Udanej kąpieli.
Jak się nazywa instrumentalna forma muzyczna, która jest wstępem do większego dzieła muzycznego?
Hanna! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę. Łysa! Uważaj na siebie. Jeden fałszywy ruch i spadasz.
Cylinder miarowy to inaczej.
Łysa! Jak ja lubię złe odpowiedzi. Dzięki nim mogę sobie postrzelać. Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie odpowiadanie na pytania. Biorąc pod uwagę poziom twoich rywali, to nie wiem, czy ci gratulować, czy współczuć, że tak długo się z nimi męczyłeś. No ale